Ty?
To się robi niedorzeczne. Co ty tu robisz?
Najpierw ty zdradź, co robisz w mojej fortecy.
Twojej fortecy?
W królewskiej fortecy. Co tu robisz?
Szukam Daki.
I znalazłeś. Czego ode mnie chcesz?
Ty jesteś Daka?
W thorniarze? Tak. Chwila. Przysłał cię Diego, prawda? Czego chce?
Cóż, Zero, Dako, jakkolwiek się tam zwiesz, Diego cię potrzebuje. Może udowodnić Hagenowi swą niewinność.
Teraz to niewykonalne.
Chcesz go zostawić w potrzebie?
Nie mam wyboru. Hagen zaginął.
Zaginął?
Ten głupiec wyruszył ze swoimi wojskami, aby stawić czoła Drurhangowi w bastionie. I nie wrócił.
A więc Hagen nie żyje.
Lub gorzej.
Zobaczymy.
Nie zamierzasz chyba...
Co możesz mi powiedzieć o Drurhangu?
Zawsze przyprawiał mnie o gęsią skórkę. Zbyt wyrachowany, zbyt bezwzględny. Ale potrzebowaliśmy wszelkiej możliwej pomocy. Najemnicy Drurhanga sprawdzili się wielokrotnie. W Nordmarze, w Warancie.
Na Feshyr?
Na Feshyr? Hagen nigdy nie wydał takiego rozkazu.
No to kto? Rhobar trzeci?
Nikt! Gdy Drurhang zaatakował, działał na własną rękę.
Drurhang przywołał nieumarłych?
Tego nie wiemy. Tak czy inaczej, nie mogą mu zrobić krzywdy. Niektórzy nawet go słuchają.
Wyruszam do bastionu. Gdzie to jest?
Przy wschodniej bramie. Jeśli koniecznie musisz się tam udać, przejdź mostem z dziedzińca w okolicy areny. Każę otworzyć bramę.
Straszny był ze mnie gaduła.
<laughs> Zgadza się. Bardzo mi się przydała wskazówka dotycząca świątyni.
Nic dziwnego, że Dantero ją znalazł. Wszystko ze mnie wyciągnęłaś.
Dantero? To człowiek Hagena. Nie chcę mieć z nim nic wspólnego.
Hagenie, Lee, wy...
Król Rhobar?
Nie pozwolę na to. Nie pozwolę na to. Jestem królem! Witajcie w obozie. Ua! Walczyć! Mu- musimy walczyć! Klasztor! Musimy znaleźć klasztor!
Pospólstwo staje się coraz zuchwalsze.
Zadanie, gdybym tylko